Jest taki fajny kubeczek i ja sobie używam tego do picia kolki z lodem, dlatego że
Ale Mammon głupoty gada, że wszystko każdy k***a wie. Co on gada w ogóle, kurwa? Ja wam coś kurwa pokażę. Tak się z tego dzisiaj śmiałem, że to... O mój Boże, jak mnie to rozśmieszyło. Jak mnie to rozśmieszyło. Patrzcie to, taki zwykły komentarz. Niby nic, niby nic. Tutaj. Albo to było dwa tygodnie temu, albo Tubson znowu to samo dodaje. <laughs> I odpowiedź. Były wrzucone szoty z tego na drugi kanał. I ty odpisał. Ja to chyba na streamie widziałem, ale nie jestem pewien. Mam przeżarty mózg od tych Jasperów i Mamonów. <laughs> Ci widzowie, k***a, już nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Co kiedy jest dodane. Mammon i koniec internetu bliski. Znowu i same problemy, uwaga.
chociaż był wyjątek. Mówiłem, że kupuję sobie takie zupki. Są fajne, no nie? I tutaj potem się odrywa tą, yy, tą karteczkę z tego. Jest taki fajny kubeczek i ja używam tego sobie, wiadomo, wysterylizuję, czyli umyję, wyparzę, żeby nie dało tymi y, zupkami. Y, I ja sobie używam tego do picia kolki z lodem, dlatego że ja już potłukłem takich grubych szklanek do Coca-Coli chyba z pięć. Bo na przykład wychodzę do drugiego pokoju czy coś i przeciąg zrobię, okno się otwiera i spada mi człowieku ten.
<laughs> Jak przeciąg rozwala. Nie nawet jedną. Nie nawet jedną szklankę. Wiele szklanek przeciąg rozwala. Takie grube szklane, aż trzeba pić z tych zupek. To już było ostatnio, ale tylko taki króciutki klip. Teraz cała wersja jest.
Ja ci powiem, mi się już tak jebie w głowie, że ja sobie odpalę wieczorem streama i jak wyłączam kompa potem i spać idę, to wtedy dopiero ogarniam, że ja na streamie byłem, a nie autoplay net oglądam. Przeżarty mózg.
<laughs> Ja pamiętam, że na live był i to oglądał. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Spada mi szklanka człowieku cała, albo kufel stłukłem taki jeden wielki. Jak masz ekran gamingowy, dobry. Znaczy gierka fajna, Zenku, mi się podoba,
Na pewno jakiś komentarz będzie o tej zupce. Geniusz, człowiek fenomenalny. W moim całym życiu nie spotkałem takiej osoby. Od zawsze miałem problem, że podczas picia kolki tłukły mi się <laughs> szklanki i nigdy nie wpadłem na to, że można przecież pić kolkę w opakowaniu po zupce chińskiej. <laughs> Fenomen.
ale się na kilka rzeczy czasami, wiesz, no ale gierka fajna. W gierce to, że ściany są takie niewidzialne, wiesz, chciałbyś gdzieś tam wejść, poglądać te śliczne widoczki, które dodali, no ale te ściany cię blokują.
<laughs> No, no.
Myślisz, że nie możesz spaść, po czym biegniesz mostem i boss przekonuje cię do tego, że jednak możesz. Ej, to prawda? Czy to prawda, że w Brazylii nie można V P N-a używać pod grubą karą jakąś? Czy, czy mi się coś...
Nie, no niemożliwe. Jakieś nieźle. O, tylko patrz, jaki
On polskich znaków nie użył, jak to powiedział? Używać?
piena używać pod
<laughs> Jak streamuję piętnaście godzin, to już mu się pierdoli.
grubą karą jakąś? Czy, czy mi się coś... Nie, no niemożliwe. Jakieś...
Ale czasem też tak mam, no jakoś tak kurwa, nie wiem skąd to się bierze.
Tylko patrz, jak inne państwa tak zrobią. Mówiłem, że się debilom skończy. Lali
Klasyk nie wie dlaczego, ale będzie gadać.
to im się pokończy, kurwa. Wszędzie, kurwa. Ukrywanie się za V P N-ami. No i prawidłowo, nawet i dwadzieścia tysięcy powinno być dla, według mnie.
Zaraz.
Nie umieją używać, to nie będą ludzi używali.
Raczej nie, może, może kiedyś.
Bo ktoś, wiesz, zaprojektował to po to, żebyś ty mógł, nie wiem, będąc w innym państwie, obejrzeć coś z innego państwa, a debil używa tego, żeby krzywdzić ludzi na przykład.
Kolejny ludzik, bardzo dziękuję.
Ty rozumiecie, o co mi chodzi, no nie? Bo, bo no ja, ja myślałem, że tak będzie ze wszystkim. Poczekajcie jak jeszcze trochę, jak internet przez tych debili wszystkich potracimy.
Co?
Zobaczycie, k***a. Bo już coraz bardziej chcą ten internet ograniczać właśnie, z, normalnie z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc. Bo normalni ludzie korzystają sobie z tego w normalny sposób, a debile używają tego, żeby robić jakieś głupoty. I taka jest różnica.
King tu.
Ja nie wiem, kto wyjebał kto, ale po prostu wszędzie chodzi mi już na tym. Właściwie wszędzie już na tym. Wszędzie na świecie powoli ludzie dochodzą no głupota, żeby ten V P N był, bo ludzie tego używają w zupełnie innym celu, wiesz, zamiast wykorzystać to do tego, żeby ci się to przydało w taki sposób, to chłopcy ustawia V P N-a i na przykład, nie wiem, jakieś groźby do jakichś klientek na przykład, czy coś robią. No rozumiecie, o co mi chodzi, no nie? Chłop, który wymyślił V P N-a, wymyślił, że wymyśli fajną rzecz, żeby obejść, powiedzmy, zabezpieczenia w kwestii oglądania jakichś tam, e, wiesz, e,
No ale tak jest ze wszystkim, kurwa, no ktoś kiedyś nóż wymyślił, żeby kotleta obciąć, jak ktoś komuś tym kurwa nożem coś tam <laughs> zrobił, no.
informacji ze świata, powiedzmy, w
Dynamit też był tam, żeby kopalnię kopać, a wiadomo.
Czasem mi się zdarzy, że do dziadka wejdę w nocy, jak spać nie mogę i nikogo nie ma innego, i ja ci powiem, że on tak samo ma jak ja z tym streamem, z tą różnicą, że on zapomina, że streama odpalił i gra na piździe uwalonej do mikro oddycha tylko.
Tak, tak, no ale to jest dlatego, ja na przykład tak mam, że jak odpalam live'a, to tak jakby, ja wiem, że jest live, co nie, tak tutaj coś, tak się trochę inaczej staram zachowywać, tu coś pogadam i tak dalej, a jak, jak to jest dla niego taki ciąg szesnastu, szesnastu godzin, to już jakby, no zapomina, że ten live jest. To za długo trwa i tak dzień w dzień.
stosunku do, wiesz, danych rzeczy, bo w niektórych państwach jest to ograniczone i wiesz, i to i to oni by chcieli sobie coś tam sprawdzić, co tam jest, wiesz, o co chodzi.
A głąb bierze to i wchodzi i wyzywa ciebie, mówi, że ci matkę albo co jeszcze.
一定不会。
No rozumiecie, o co mi chodzi. No i nie mogę upa, potkę wypić, nie mogę potki znowu wypić. Chyba nie będzie mi się chciało w tą grę grać, wiecie? Bo widzę, że każda walka jest zrobiona w taki sam sposób. Że boss ma serię ciosów, których nie możesz unikać i idzie nimi ala po prostu, żeby cię zabić. Nie chcę mi się w to grać.
A ludzik, bardzo dziękuję. Szkoda, że nie widać niku.
Naprawdę, zacznę oglądać gry nowe, które wychodzą najpierw u ludzi i później sam będę grał. Bo gdybym wiedział, że tak oglądać gry nowe, które wychodzą najpierw u ludzi i później sam będę grał. Bo gdybym wiedział, że tak jest, ja bym tej gry nie kupił. No spójrzcie na to. Każdy boss znika, każdy boss lata, każdy boss ma takie komba, których przerwać nie możesz, każdy boss ma jakieś cutscenki, których przerwać nie możesz. No człowieku, no co to ma być, ty? Tak, zwróć, po dwustu godzinach grania, zwróć, zwróć, no. Jak dasz radę, jak mi zwrócisz hajs, to ci zwrócę to. Bo mi się nie chce w to grać powoli, widzowie, naprawdę, no kurwa stary, no to jest kurwa tak na jedno kopyto zrobione. Wszyscy muszą latać, wszyscy muszą znikać, wszyscy muszą bić za pół życia, wszyscy muszą mieć komba za trzy czwarte życia. Zobacz, i nie możesz nic zrobić, patrz. Zobacz, nie możesz podskoczyć, nie możesz go uderzyć, patrz, ja nie mogę wstać. Jego jeden cios jest za moje całe tempa. Zobacz. Zobacz, nic nie możesz zrobić. Nie mogę nic zrobić, pa.
Około piętnaście. Bardzo dziękuję, Insane.
I koniec. No, latanie! Wiedziałem, że k***a będzie latać. Dobra, i ta gra.
Wyszedł Alt F cztery.
Każda k***a lata, no nie chce mi się w to grać już. One mam. No człowieku, ty, każdy boss lata. No nie chce mi się w to grać, bez kitu. Na łatwiznę poszli.
I teraz pójdzie na Lola odpocząć.
Poszli na łatwiznę, każdy boss lata.
<laughs> Serio, zrobiłeś? Bardzo dziękuję, Eni.
Nie chce mi się w to grać.
Bardzo dziękuję.
Pane, mam mordo na te Włochy, mówiłem milion razy, p*** te Włochy, nie jadę do tych Włoch. A wy codziennie pytacie o to, stary, ja nie zmienię zdania już, rozumiesz?
Nie jedzie.
Nie zmienię zdania. Nie jadę do Włoch, wbij se to jeden do kapucyna i drugi. Sram na te Włochy, nie jadę tam.
Nie jedzie.
Niech se jadą w p*** i, i, i spokój niech mi dadzą wszyscy.
Człowieku. Ja nie będę nawet rozmawiał z wami, bo to nie ma sensu. Tak, twojej mordy paskudnej się boję. Że k***a, będę wymiotował całe życie, jak tam pojadę. No nie wiem, stary, w***ane mam po prostu. No nie chce mi się nawet, nie mam zamiaru nawet się tłumaczyć, bo mi koło chuj lata to, czy to w ogóle skumasz, czy nie. Po prostu nie i tyle, k***a, no nie.
Ostatnio była rozmowa o tym, że no, że w sumie to nie ma co się mu dziwić z tymi Włochami, bo tam Cinkrof i tak dalej, to raczej go zapraszają, żeby się trochę tam z niego pośmiać, a nie żeby tam jakiś fajny wyjazd był. Tak, w sumie to prawda, tylko tych wyjazdów i propozycji tam było chyba, nie wiem, z osiem. Z Sucharem we dwójkę, tam z Gangamurunem gdzieś tam chyba do Grecji coś tam, jakby to nie tylko chodzi o te Włochy, jednorazowa akcja, tam wiele razy. On zawsze coś wymyśli, zawsze. O to chodzi.
Nie, to nieprawda jest, halo. To się debil głupów na słabe wymówki, ale nie ma żadnej wymówki, po prostu nie chcę. Ma ktoś prawo nie chcieć czegoś tępy głąbie. Po prostu. No swędzi mnie mordo, no ale nie będę, bo skończę
Wczoraj powiedział Lukiemu, że nie ma czasu. <laughs>
ten. Nic by nie zrobił, nie chodzi o dzielnicę we Warszawie.
A taki suchar się w porządku zachowuje przy nim? No tak, więc to nie jest, że ktoś tam się chce śmiać z niego czy coś, bo suchar tak niby, no, mu tak nie robił nigdy. Ganga Murun tak samo. Ten Ganga Murun to go w ogóle chyba najlepiej traktuje ze wszystkich ludzi. Coś takiego ma ten Ganga Murun w sobie. No, także to nie chodzi o to, czy ktoś go nie lubi, czy lubi, czy tam się śmieje, tylko po prostu zawsze coś wymyśli. Zawsze.
Tylko oni lecą do Włoszech, wyjebane ma. Niech se lecą. Przynajmniej
Suchar by się z niego śmiał jak, jak z Random Bruce'a w Japonii? Może.
będę miał od nich spokój przez chwilę. Daj mi
Tubson, trzeba powiedzieć, że Cinkrof zauważył, że Suchar wynalazł ciekawą metę i chciał to zrobić samemu, ale uzależnił wyjazd od tego, czy będzie Mammon. Mammon nie pojechał, więc nie pojechali w ogóle. Teraz Cinkrof chce Random Bruce'a namówić, wypisuje do niego, ale jaja kurwa. No nieźle, no, <laughs> nieźle wyczaił. Ale jaja.
spokój i ty, bez kitu. Pikuś wziął suba, wcześniej nie widziałem. Pikuś jesteś? Przepraszam. I przez takich debili k***a, normalnego gościa, który mi dał suba, nie widzę potem. Dalej jeden z drugim. Słabe wymówki, okej. No to teraz będę miał wymówkę zablokowanie cię, k***a. Jeden, drugi, gdzie jest trzeci, k***a.
<laughs> Słabe wymówki.
Pyk. Czwarty, piąty, szósty i wy.
No i koniec.
Zaraz se piszcie. Nie chce mi się po prostu wyjechać, mam, nie chce mi się tam jechać. I tyle. Wolę sobie do Warszawki jechać i się spotkać z Gangą, z Łukaszem. Nie wiem, z
No, no, no ciekawe, no właśnie. Czy byłoby coś takiego?
kim tam jeszcze.
A nie do Włoch.
Idę po picie, sobie naleję.
Nic się nie dzieje, po prostu głupota ludzi.
Ale słucham. Mam słuchawki.
Od rana się obudzili. Nie wiem, nie odpowiadam już wam na nic. Nie chce mi się. Idę se spać.
Ja mu się nie chce.
Pozdro Polkoś, właśnie wyłączyłeś stream. Przykładowo, ty streamujesz sobie, nie wiem, kilka dni i robisz sobie przerwę, tak? Wolne.
No nie wiem, streamuję sobie wtedy, kiedy chcę
O,
No
teraz, no i co?
gadają.
tak, no i teraz się wytłumaczę. Na przykład ja, jak chcę zrobić wolne, no nie? To ja, powiedzmy, poz...
No.
Kurwa, to jest ważne, słucham tego. On tłumaczy, czemu zrobi live'a po piętnaście godzin. Bardzo mnie to ciekawi. Muszę się wsłuchać.
bo przykładowo, ty streamujesz sobie, nie wiem, kilka dni i robisz sobie przerwę, tak? Wolne.
No nie wiem, streamuję sobie wtedy, kiedy chcę teraz, no i co?
No tak, no i teraz się wytłumaczę. Na przykład ja, jak chcę zrobić wolne, no nie? To ja, powiedzmy, poz, bo poza streamem pójdę i tak będę grał.
No.
Jakieś tam talerze słychać ciągle Mammona, co nie?
No i co?
No tak, no i teraz się wytłumaczę. Na przykład ja, jak chcę zrobić wolne, no nie? To ja, powiedzmy, poz, bo poza streamem pójdę i tak będę grał w to samo
No.
Siema.
sobie z kolegami. Więc po prostu moje wolne to jest granie w takie gry, na których mam po dwieście widzów. I ludzie pi... głupoty nie wiedzą. Zamiast zrobić wolne całkowicie, żeby nie było streama, ja sobie po prostu odpalam takie gry, które ja wiem, że to one będą miały mieć jakiś Dark and Darker, Tarkov, to są, czy Elden, czy Wukong, to są gry, których ja, wbrew temu, co wy myślicie, czerpię największą przyjemność, bo to są moje tak jakby dni wolne, bo ja bym mógł nie włączyć tego streama, a usiąść i grać w te gry poza streamem. I to byłby wtedy mój dzień wolny.
No dobra, ale uważasz, że jakby...
No ja uważam to za coś posranego, nie? Jakiegokolwiek takiego czasu dla samego siebie, zero dni wolnych, non stop jest kurwa live. Dla mnie coś dziwne.
Czerpię największą przyjemność, bo to są moje tak jakby dni wolne, bo ja bym mógł nie włączyć tego streama, a usiąść i grać w te gry poza streamem. I to byłby wtedy mój dzień wolny na przykład.
No dobra, ale uważasz, że jakby... Dobra, ale uważasz, że jakby... Jakby inaczej, nie uważasz, że twój tryb życia powoduje, że nie masz czasu na życie prywatne?
Oczywiście, że tak jest, ale z drugiej strony...
No ale to jakby... No ale to jakby...
O.
Ale z drugiej strony ty masz czasu na życie prywatne i tego masz.
Nie obrażaj się, ale... No nieprawda.
No jak nieprawda? Jesteś w tym samym miejscu, w którym byłeś wcześniej.
Nieprawda. No nie, totalnie nie wiesz nic o moim życiu prywatnym.
Mmm, dziwne to było, co on powiedział. To było dziwne. Jakby, ja nie wiem, co tam Cinkrof robi. Prywatnie dla mnie jest taki trochę dziwny ten Cinkrof, ale na pewno on poza live'ami coś tam, jakiś tam ma swój czas dla siebie. Tu z jakąś babką coś tam, kurwa, może coś tam gdzieś wyjdzie, coś tam ten, no cokolwiek. A mammon powiedział, że no ty masz życie prywatne, ale w sumie nie ma tu różnicy. Jesteś w tym samym miejscu, gdzie byłeś. No nie wiem, no. Dziwne to jest, to co powiedział. Dla Mammona to jest obojętne. Czy ty masz tam jakiś czas dla siebie, coś tam robisz, jakieś hobby, coś tam, co, cokolwiek, czy w jakiś sposób się rozwijasz, jakiś taki, albo jakąś tam interakcję z kimś masz.
Dla Mammona nie ma znaczenia. Nie ma. Tak samo jakby grał piętnaście godzin. No dla mnie to jest dziwne. Dla mnie to jest dziwne. Ty masz życie prywatne, a chuja z tego masz. Kurde, to jest dziwne, co on powiedział. Serio.
No nieprawda.
No jak nieprawda? Jesteś w tym samym miejscu, w którym byłeś wcześniej.
Nieprawda. No nie.
A propos, tytuł teraz Mammona. Miało być wolne, ale jest szybkie. Nie potrafiłem, bo tęskniłem za streamkiem. On jest naprawdę jakiś kurwa już uzależniony, to jest chore.
Tak totalnie.
I ja się tu zgadzam. Mi się wydaje, że Cinkrof tam poza live'ami korzysta z życia. Nikt nie wie. Ale rozumiem go. Totalnie normalne. Ale że Mammon mówi, że to nic nie daje i tak dalej. Nie, dla mnie to jest dziwne. To jest dziwne. Bardzo dziękuję, Kuli, bardzo dziękuję.
No okej.
Dlaczego tak mówisz? Ja po prostu, ja po prostu widzę, ja, ja po...
No bo, no bo widzę, co robisz codziennie, z kim robisz i jak robisz. I to jest...
No jak możesz wiedzieć, co ty masz kamery w moim domu?
No nie, ale no, no człowieku, no.
O.
Ja mam ci gumkę przynieść, która jest za łóżkiem?
Nie, nie, no ale jesteś osobą publiczną i wszystkie twoje ruchy są publiczne, co robisz, więc wiadomo, co robisz, no k***a, no co ty pierdolisz.
Co on gada?
No to co robię?
Ale Mammon głupoty gada, że wszystko każdy kurwa wie. <laughs> On gada w ogóle, kurwa. Właśnie to, to jest najciekawsze, że nikt nie wie, kurwa, tak naprawdę nikt. Co tam taki streamer robi. Na przykład ja, no patrzcie, jak wszystko mam kurwa prywatne, wszystko. I tak każdy streamer ma, mi się wydaje, że na live to tutaj wiesz, se siedzisz z ludźmi, tu gadasz, jakieś takie community, coś tu se pogracie, coś tam ten, ale poza live'ami, no to to jest inne życie, inna osoba, no kurde, <laughs> co on gada, czemu taki w ogóle zdziwiony jest? Dziwne to u niego jest wszystko poukładane, dziwne.
No nie, no powiedz, co robię?
No nic, no k***a, na siłkę ostatnio proszę iść, to to, to tamto, wiesz o co chodzi, no ty robisz normalne rzeczy, takie jak każdy.
Ale nie, chodzi mi o to, Kamil, że zobacz, ty streamując piętnaście godzin i śpiąc siedem godzin, to mi się po prostu dobowo nie klei. Ty masz dwie godziny na ogarnięcie swojego życia, trzy. To jest niemożliwe. To jest po prostu jakby
A o co chodzi z serduszkiem na ścianie? O, tu na przykład nawiązując, no na przykład ja dostałem taki prezent, bo coś tam w życiu prywatnym się tam dzieje i tak dalej, ktoś poczuł, że mi coś narysuje, no widzisz? <laughs> Coś tam się dzieje, coś tam można korzystać z tego życia prywatnego, a taki mało na przykład tego nie rozumie. Dobra wiadomość, żeby tak nawiązać. A on nie, nie rozumie, dla niego to jest nic, nie warte, nic.
inaczej. Gdzie ty na przykład widzisz siebie za pięć lat? Ale tak szczerze teraz powiedz.
O.
W grobie.
Tak, tak teraz, co?
W grobie.
<laughs> Kurwa. Ale ja, ja szczerze, ja mówię, ja w to wierzę, kurwa. On chyba nawet dobrze wie o tym. Ja pierdolę, masakra. W grobie się widzi za pięć lat. <laughs> Ja pierdzielę.
To jest straszne, co on mówi. Nie wiem, czy to było dla jaj. Ghost, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. To jest straszne, serio, że on nic się nie stara, nic ten, mówi, że w grobie, no kurwa. To coś jest tam nie tak, coś tam jest nie tak u niego. Właśnie, ani nie skorzysta z tego życia, tylko kurwa siedzi, gra w te pierdolone gry. Coś tam się musi zadziałać, coś tam się zadziało. Ja to kiedyś opowiadałem na openingu, na tym C S G O Skins, jak była taka luźna rozmowa. Ja jak byłem młodszy, miałem taki okres, że tylko siedziałem tak kurde sam i tylko grałem, tak z nikim się tak nie odzywałem ani nic, bo ja szczerze uważam, wtedy miałem słaby okres, serio, jak byłem taki młodszy. Potrzebowałem po prostu, to taka ucieczka była. I mi się wydaje, on ma to samo, tylko kurwa, ja wtedy byłem młody, tak czułem, że mi, mi to jest potrzebne, tak siedzieć samemu, ale on ma już zaraz czterdzieści lat. Dla mnie to jest straszne, serio. Ja rozumiem, że ktoś ma taką fazę, etap, co nie? O, tak może mu jest dziwnie i tak dalej, potrzebuje sam posiedzieć, no ale to musi, kurwa, to tylko etap jest właśnie. A nie, że on cały czas tak ma. Mówi, za pięć lat w grobie będzie. Nie wiem, dla mnie to jest straszne, serio, strasznie dziwne.
No ale poważnie, bo...
No ja ci poważnie odpowiadam.
No to no to nie uważasz, że chujowo, no to piętnaście godzin na żeby być w grobie za pięć lat?
No nie, no ale no Kuba, no nie wiesz, ty też nie znasz jutra.
Jakbyś... Jak...
Możesz planować na za dziesięć lat coś, a nie wiesz, czy za pięć minut.
No dobra, ale patrz, ja chcę wyciągnąć, ja chcę wyciągnąć do ciebie rękę.
Kurwa, no to chuja o takie gadanie, no.
Nie chcesz serio zrobić jakichś I R L streamów, co da ci może więcej satysfakcji, bo nie wiesz, nie spróbowałeś tego, bo tak naprawdę spróbowałeś to raz, gdzie byłeś z osobami, które... No byłeś pierwszy raz, stresowałeś się i do tego każdy...
Nie, to nawet nie o to chodzi, Kuba, o stres, tylko najgorszą rzeczą, tak jak ja powtarzam sprawę,
Każdy chciał się z tobą spotkać wtedy tylko po to, żeby się na tobie wybić. Tak szczerze, wtedy. Znaczy, no nie mówię, że wszyscy, okej, sorry, ganga nie, ale no jakby reszta chciała tylko tak...
ci w łeb, śmietniku. To teraz się już k***a z nikim nie spotkam przez ciebie i będę do ciebie mieli pretensje. I wy...
Co on gada, no to... On tak jest zdziczały, to serio, to jest zdziczały człowiek. To jest zdziczały człowiek, on nie ma tak układane w głowie, tak jak każdy inny. To coś tam, kurwa, jest nie tak i to już mówię poważnie. To nie jest, że on taki jakiś, kurde, że o, tu dziwnie na I R L-u się tak zachowuje. To serio coś jest z nim nie tak, już oficjalnie, no. Co on gada w ogóle? Ludzik zajął dziesięć minut, Sagittarius, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Wypier... teraz. Idę sobie grać w Tarkowa. Jak coś,
O, wyjebane na was i tak gra przypadkowa. I tak dzień w dzień, dzień w dzień.
pretensje do tego debila miejcie, bo wy mam już teraz we wszystkich przez tego debila.
Przez tego debila mam wyjebane na wszystkich. Miejcie do niego pretensje, <laughs> kurwa. Do, do, dobry temat tutaj Cinkrof pociągnął, no. No, to ciekawa rozmowa była, takie przemyślenie. To było ciekawe. Ale to, co on opowiada, straszne to jest.
Idę sobie
O, i szczerze, taką właśnie szczerą rozmową, tak, tak próbując go wyciągnąć z tego gówna, to ja to uważam za dobre, takie koleżeńska, szczera rzecz. To było fajne, to było fajne.
Ktoś by powiedział, że to jest takie narzucanie się może tam Mammonowi i tak dalej, ale uważam to za coś dobrego, serio. To jest coś dobrego.
Tarkowa zagrać. Skoro on tak podchodzi do tego, to niech wyp***a. Zaraz siebie wyp***a stąd. Bo pierd... głupoty i nie chce mi się nawet ten temat mówić. Skoro tak sprawę stawia, to ja też tak sprawę stawiam.
Jak, jak sprawa stała.
I, te, i
Normalna rozmowa była, o co chodzi mu w ogóle?
teraz ci powiem jedną rzecz. Najpierw doli o tym, żebym wychodził z ludźmi, robił wszystko, po czym doli na tych ludzi. Więc niech mają wszyscy i tyle. Im się nie chce o tym gadać. Siema Kamil, no bo f*** mnie już, wiesz, on naprawdę, Kamil, on potrafi być w porządku, ale teraz ma live'a i jest k***a, no bo widzą, musi się popisać.
Te dźwięki w tle brzmią jakby jakieś cięcia czegoś, jakimś di- diaksem albo czymś. <laughs> No, jakby coś tam piłowali.
Teraz ma live'a i jest k***a, no bo widzą, musi się popisać. O, no, odpalił mnie, no nie. A co do te...
Jak odpalił? Dobrze mówił, dobrze mówił, serio, dobrze mówił Cinkrof, dobrze mówił. Ja tam uważam, że czasem Cinkrof coś, coś tam powie głupiego, ale to było dobre, dobra rozmowa, dobra rozmowa.
A co do tematu, właśnie, ja w ogóle kiedyś w nie wiem, można by powiedzieć, że prosiłem, no nie, żebyś ty se do niego przyjechał, ja se do niego przyjechał na chatę i żebyśmy se wychlali coś u niego na chacie, no nie? Ale on coś chyba wtedy, pamiętam, mówił, że ty niezbyt jesteś w ogóle chętny, żeby w ogóle cokolwiek do mnie nawet powiedzieć, z tego co pamiętam. Oh, ale nie wyzywajcie go, ale on naprawdę teraz to pod publiczkę i mi się nie chce. No.
Nie, ja uważam, że to było normalne.
On nawet nie jest tego świadomy, że ja miałem nawet kontrolę nad tym, z kim się spotkam, bo wiedziałem o każdym spotkaniu jednym. Ganga mnie pytał, chcesz z tym, chcesz z tym, chcesz z tym. Ganga mnie o wszystko zapytał, wbrew temu, co myślicie. Wszystko wiedziałem doskonale, byłem na wszystko przygotowany. Jak suchar z Remsułą kminili ubrania, ja już wiedziałem, zanim pomyśleli o tym. Tylko że tego, że ja chciałem, żebyście zobaczyli ten dystans, żadna nie chciała zobaczyć i to jest najgorsze. Widzicie tylko to, co ja sobie żartuję, widzowie, a nie to, co tak naprawdę może być ciekawe. No Kuba, ciężko cię zrozumieć, bo ty jesteś zupełnie inną osobą, kiedy rozmawiamy prywatnie, a jesteś zupełnie inną osobą, kiedy masz publiczność ze sobą. No niestety, no takim człowiekiem jesteś i nie jestem jedyną osobą, która to twierdzi, stary, no no.
Każdy wie, jaki jesteś, no. Tylko różnica jest taka, że ja mimo tego, że wiem, że jesteś taki, lubię cię.
Tubson, to trochę wygląda, jakby on nigdy nie miał prawdziwego przyjaciela, który by go zjebał, jakby odpierdalał. Powiesz mu prawdę, to zacznie obrażać. Coś w tym jest, no.
Bo miałeś swoje parę minut, gdzie, gdzie, gdzie byłeś dla mnie wtedy, kiedy potrzebowałem i ja to doceniam, ale nie będę, wiesz, siedział jak ty takie pierdoły zaczynasz mówić, bo czat masz.
Siema, siema. Mocny odcinek, mocny. Niezłe przemyślenia. Ciekawa sprawa. To był niezły odcinek, bardzo niezły.